Chcę cię bardzo i nie mogę chcieć i mieć chcę ciebie i nie mogę mieć i dawać wszystko i nie mogę dać i brać chcę miłość.
Marcinek na miejscu, jestem w szoku, ile ludzi czeka, żeby wejść na halę. Ja pierdzielę, takiego korku nie było rok temu na pewno, w tym naprawdę szok. Szacun, szacun. No, kto ogląda Bungee, to wie, co to jest za maszyna. Jest tuszol. No, dużo fajnych, ciekawych osób dzisiaj tu na pewno będzie. Kurwa, na bogato szatnia. Także lipy nie ma. <laughs> Ekipa jest. Ekipa zwycięska, mam nadzieję.
Paleciok, słyszałeś? Bo ty, nie, ty masz dobre, pokaż mi podeszwę.
Mam bardzo dobre. Ostatnio strzeliły dwie bramy.
Słyszałem, co?
Lewa.
Ja mam to samo co ty.
<laughs> Ekipa się zbroi. Gotowy? Jak drzwi?
Jeżeli wyjmiemy wszyscy, da to naprawdę świetny, świetny efekt. Także wszyscy wyjmujemy telefony włączamy latarki i w rytm muzyki ja będę mówił, co robimy. Bardzo proszę.
Ruszamy, ruszamy. Bawimy się. Jest i Tomeczek. Ludzi dużo, dużo nie weszło, bo za dużo było, nie? Ten jest duży. 16 numer.
16.
16 centymetrów. Ja mam 9, po 9 centymetrów.
Siemaneczko, mecz trwa raz po 25 minut. Paleciok już jest w pierwszym składzie, gdzieś tam w tym zadymionym tłumie. Ja przekręcam kamerę i ruszam. La, dziękuję serdecznie. No i proszę, rozpoczynamy. Losowanko. Ulala, co tu się odpinkala? Dobrze jest, jest grubo. I do ekipy. Strong Team. Jest przystojniak. Mariusz, are you ready?
Nie zapasy, wariacie!
Słuchajcie, jeżeli panowie z QSM Teamu chcą rywalizować w zapasach, my nie widzimy przeszkód, no ale to trzeba powiedzieć wcześniej, to zawodników wymienimy.
Albo futbol amerykański, futbol
My jesteśmy gotowi.
Jedzie!
Panowie, to zmiany dwóch. Olej!
No niestety wygląda to trochę tragicznie. 6-3 przegrywamy, jeszcze zostały 4 minutki. Palecio gra. Aj, no i na szczęście nie strzelili.
Jedziemy, jedziemy panowie.
Gdzie?
Siła, agresja, anabole.
No to nie chodziło o to, że siła, masa, pierdolnięcie?
Nie przeklinaj, jest family content. <laughs> No moi drodzy, mamy tu cichego bohatera, no. Obronił rzut karny, zrehabilitował się po 10 błędach poprzedniego meczu.
Zostaw człowieka w spokoju!
Szkoda. Stachurski, a nie, nie Stachurski, dobra. Uwaga, wywiad, jeden z najlepszych zawodników drugiego meczu. Lakondzio strzelił bramkę, bramka strzeliła go.
Dzień dobry.
O nie, finezja naprawdę.
Znaczy, ja powiem tak, po strzeleniu tej bramki odezwałem się do mnie drużyna narodowa Kazachstanu. Nie wiem, czy uwierzysz, zobaczyli tą twarz, ja nie wiem w ogóle skąd to przyszło do głowy i powołali mnie do kadry.
Wierzę. Pasujesz, nie wiem.
No, a to Pawłowski był w zeszłym roku i gdzie on jest?
Wspaniale. Ale co, ręczniki czy bidony?
Nie dotarł, nie dotarł. Jeszcze raz.
Ręczniki czy bidony?
Znaczy, podawaj mi po kolei po prostu. Jak siedzisz, to rzucaj to tam, co masz pod ręką.
Aha, okej, no.
Ja sobie poradzę wszystko.
Jak no Tomek zaliczył prawie spektakularny, po prostu się fajnie wywalił w akcji 3 na jednego.
Jeszcze nikogo nie zaliczyłem.
Zapomniał, że gramy piłkę. Piłką nożną się gra w piłkę, po prostu jej nie przyjął. Ale było dobrze.
Znaczy, a najważniejsze, że myślał o piłce w tym czasie.
Nie wiadomo, tego nie wiesz, tego nie wiesz.
A nie wiem, znaczy tak twierdzi, tak twierdzi.
Myślał o mnie na pewno.
A, to jak każdy z nas, tak?
Tylko o której piłce? Rzutem na taśmę. Rzutem na taśmę zwycięstwo. Bo inicjatorzy zwycięstwa jest i Michałek. Udało się wygrać. Jademy durś! Brawo, brawo, Oskar!
Mamy już trudno to wszystko zliczyć. Każdy z Was dołożył tutaj swoją cegiełkę do tego swoistego czeku, który za chwilę będziemy przekazywać. Kwota, która na nim widnieje, jest bardzo duża. Na razie jeszcze nie będę mówił, jaka, Ją sami. No mam ciarki na plecach, przyznam szczerze. Z jednej strony ulga, z drugiej strony ogromna radość, miks takich przyjemnych uczuć. Mam nadzieję, że te uczucia będą towarzyszyć Wam również. Proszę się podlecieć w ten sposób odsłonięcia tego czeku. Aha, dobra. Sponsorzy. Tak, Paulina. Z tej strony i zrobimy giveaway. Okej, jesteście gotowi? Róbcie może takie.
Brawo, brawo dla wszystkich, brawo. Nowy rekord. Mam okazję być ze zwycięską drużyną. Same bydlaki.
Same bydlaki.
Trzeci raz. Lo, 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 lo. Chyba nas za rok nie zaproszą już, wiesz? No moi drodzy, stało się coś, co się miało, popsuło troszkę w pierwszym meczu. Wygraliśmy. Drugi raz z rzędu. Gola nie strzeliłem, no ale asysty jakieś tam są. Znakomite zawodnicy, także dali radę. Pociągli nas do zwycięstwa. Szoku, wykorzystam Cię. Pozdrawiam Ginolda, ekipka fajna, ogląda Was, Ginold mnie zna, także fajnie.
Pozdro, pozdro.
Stoję koło Ciebie, także chyba nie wyjadę. Chodź tu. Wasze zdrowie, oczywiście woda niegazowana, nie? Tak, nowy dzień, nowe wyzwania. Tomek, jak? Jest ok? Jest alright. No jako no, śniadanie się należy. To moje, a o, tu od Tomka. Podobnie. Aha, jeszcze coś do picia. Okej, Nikt, nic w życiu, nigdy.
Nie nabijaj się, tak?
Nigdy.
Po prostu źle usiadłem.
<laughs> Usiadł koło Radzika, no, przepraszam. Przykro mi bardzo.
Nie usiadł, kurwa, tylko mnie tam wysłałeś, chuju.
Znaczy, Radzik wołał mnie, ale udało się posłać tam Tomka. No i dał radę, dał radę. Dzień dobry, dzień dobry. Marcinek już wraca na Śląsk. Oglądałem już na kanale sportowym powtóreczkę ze wczoraj. Fajnie, dziękuję za tak ogromne wsparcie, bo naprawdę <laughs> komentator Co chwilę mówił Paleciok. Także podobno tam mocno spamowaliście w komentarzach. No teraz na chłodno jak oglądałem, no to były dwie, trzy sytuacje, gdzie niepotrzebnie przyjąłem piłkę, mogłem strzelić. No ale wiadomo, inaczej to patrzysz na chłodno jak teraz z powtórki, a inaczej to jest na boisku. No, nie udało się brameczki strzelić, ale na szczęście udało się wygrać turniej. No, mieliśmy chyba mocniejszą ekipę niż rok temu. Bo mieliśmy chyba czterech, pięciu zawodników do grania, a ostatnio chyba było tylko trzech. Także było ciężej. Chociaż w tym turnieju wiadomo, no, źle to się zaczęło do nas. W tym drugim meczu też mogło być różnie, bo i ten rzut karny, i przy 1-0 mogliśmy jeszcze zremisować, ale udało się dobić na 2-0 i no tak można powiedzieć, zamkło wynik, zamkło mecz. Potem mogliśmy sobie kontrolować. No i w ostatnim meczu, no to już wiadomo, było proste pytanie, czy gramy dużymi roszadami, czy chcemy wygrać dużo. No i wiadomo, że jednak te wola zwycięstwa, mimo że to był charytatywny turniej, ogromna suma zebrana, jest to nowy rekord na Jasia, także naprawdę szacunek dla wszystkich, co jakąś tam cegiełkę do tego dołożyli, nie? Szybeczka zakręciła, no i co, czekać na następny rok. No, ja dziękuję z tego miejsca, no i pozdro!